I witam wszystkich w kolejnym odcinku zagrajmy już w Wiedźmin trzy Dziki Gon. Dawno mnie nie było, dawno nie nagrywałem, ponieważ y, też ogólnie filmiki w tamtym momencie od piętnastego chyba sierpnia nic nie wrzucałem, a już jest pierwszy wrzesień, kiedy to nagrywam. Kończymy Wiedźmina, podstawkę, trójeczkę. Więc no, tak, jesteśmy na Łysej Górze. Ciri mogła wejść, my nie mogliśmy wejść, a teraz my w sumie możemy, we- w sumie teraz my możemy sobie wejść. W sumie najważniejsze.
Ostatni spośród wybranych udadzą się teraz na szczyt, do pań. Niech rozpocznie się święto i niech trwa do białego rana.
Okej.
Puść.
Ciekawe, co się zdarzy. Wilk się pojawił, coś się zdarzy, tak? Powiadacie? No nic, no zobaczymy. My chcemy na pewno zajebać Pani Jeziora. Nie Pani Jeziora, tylko te czarownice wredne szuje. Gdzie ta? Ciri? Ciri? Idzie Ciri. A, możemy szybciej iść. No dobra, no. O to mi chodziło, że właśnie iść szybciej, a nie, a nie cały czas tak powolutku. No i co teraz? Idziemy do tych drzwi. Wcześniej te drzwi były nie do przejścia. Wow. Co idziemy? Teraz ja muszę sobie jeszcze zasłonić. Ja nic nie widzę, jest tak ciemno. Tu jest jakaś... Co? Panie, co tutaj się dzieje?
Jak cię zwą, dziewczyno?
A ciebie?
Ech, nieważne jak cię zwą, na szczycie góry zostawisz swoje imię i dostaniesz nowe. Droga wolna. A ty?
Przeszedłem próbę i mam na to dowód. Uznajesz?
Oren mącicielki. Wyrok śmierci.
Hm. Wyrok śmierci? No nic, no tego załatwimy.
Opa! Nie wiedziałem, że to jest wyrok śmierci. Okłamała nas.
Twardy był skurczybyk.
Nie traćmy czasu. Ja zajmę się Imleritem, a ty pójdziesz zabić wiedźmę. Avallac'h mówi, że siedzą w korzeniach dębu.
Nie ma mowy. Ja idę po Imlerita.
Dobra, zagrajmy o to. Papier, kamień, nożyce.
Mhm. Hm. Mhm, porówno.
Psiakry. Gramy jeszcze raz.
Imlerit jest groźniejszy od wiedźm. Lepiej będzie, jeśli ja się nim zajmę.
Walczę nie gorzej od ciebie.
Oboje wiem, że to nieprawda. Choć raz mnie posłuchaj.
Ale...
Żadnego ale.
Dobrze. Uważaj na siebie.
Dobrze, będę uważał na siebie.
Ty też.
Bitch. No dobra. No i co teraz? Słońce wyszło, nic nie widzę.
Hmm. Muszę jakoś dotrzeć na dół.
Mhm. Zają, zarąbiście, powiem wam. Że to nic nie widzę, naprawdę? Nic, idę w sumie na sam dół.
Psia krew. Chyba muszę tam skoczyć.
Opa. O Jezus, jak to było głęboko. No ciekawe, gdzie musimy iść. Cały czas przed siebie? Wow, zarąbiście, no. Trochę narzekam, bo jest ciemno, nic nie widziałem. No tu, co tutaj? Naćpane.
Jaki on był? Żył miłością i nie zaznał goryczy. Mniam, mniam.
Aha. Nie wiedziałem, że oni jedzą tych ludzi. No co to rośnie w ogóle?
Aha. Dzień dobry. Będziemy walczyć. Paskudnice. No i co tam?
Witaj, dzieci starszej krwi. Wiedziałyśmy, że kiedyś wrócisz. Wciąż pamiętamy, jak smakujesz.
Koniec gadania.
Aha. Opa. Opa. O ty kurde, skurczybyku. Opa, ja to tak muszę cię... Dobra. Co my tu mieliśmy? Szarża czy mrugnięcie? O, ty, ja chcę prze... Dobra. Ty nie żyjesz. A ty chodź tutaj. Jak nie jedna, jak nie jedna, to druga. Hopa. Hopa. Kurczę, no. Ma mało żyćka. Hopa, hopa, hopa. Tamta gruba była najłatwiejsza w sumie. Haha, nie ma tak łatwo. Dobra. Ho, ho. O ty kurczę. Ho, ho. Muszę uważaj, bo ja chcę trochę przątka z przątka. A gdzie...
Niegrzeczną dziewczynką!
Gdzie jest ta druga? No.
Dobra, ta padła.
Umrzeć tutaj! Byłaś niegrzeczną dziewczynką!
Ho, ho! Przątka! Przątka, chodź tutaj. Dobra, obie, obie padłyście. Trzy wiedźmy sobie tak jakoś padły. No jakoś, jakoś łatwo było, aż dziwne. Nie wiem, czy to tak, czy to tak może być. Ej. Mhm. Mhm.
No! Chodź tu!
Kurde. Uciekła z medalionem.
Zaraza!
Hm. Dobra, wiedźmy padły. Przynajmniej jedna.
Imlerith jest pewnie na samym szczycie góry.
Dwie. Mhm. Przątka przeżyła. No dobra. A gdzie my mamy się teraz dostać? To jest pytanie kolejne. A, tutaj jest. Więc spoko. O, tu jest coś związane z mocą. Miejsce mocy. Gdzie jest miejsce mocy? Aha, nie, nie tutaj na pewno. Więc wchodzimy na sam... Gdzie jest miejsce mocy? Tu jest miejsce mocy? Tu jest...
Medalion drży. To miejsce mocy.
Mhm. Dawaj miejsce mocy. Superancka. Sobie zapiszę gierę w tym miejscu. Okej. Tu idziemy cały czas do, do góry. No. Sukuby, wszystko się bawimy. Ale chory pojeb. Mm, dzień dobry. Panie Imelicie. Ale, aleś ty paskudny.
Hm.
Siostry powiedziały, że przyjdziesz. Widziały twoje nadejście w lustrze wody. Nie dojrzały w nim dziewczyny, ale przyszedłeś razem z nią, prawda?
Jestem tu sam.
Kłamstwo, które nic nie zmienia.
Hm, hmm. Dobra, raz, dwa, trzy. Ciebie zrobimy. Opa. Czy ty nie lubisz może ognia? O, fucking makin. Nie, to to mi się nie podoba. Weźmiemy sobie, słuchajcie, jakiegoś Arda. Mamy takie eliksiry. Fajne. Oho, leczą zamiast zadawać efekty zatrucia, leczą zamiast zadawać efekty. Zamieć. Nie. Hm. Orka. To nic takiego ciekawego. Tu mam tylko naszego tak. Wyśmienita jaskółka to ja nie chcę. Weźmiemy sobie o. Opa. No dawaj. On taki nie jest. Kurde, on jest twardy skurczybyk jak nie wiem co. Aha, seriously? O ty fagasie. Haha. Dlaczego ja nie mogę tak go łatwo jakoś załatwić?
Hopa. Rzuć atak, unik. Haha. O ty, wkurwiłeś się, widzę. Hapa. Hopa. O fucking maken. Hahaha. Japa. Ale pojebana, powiem wam. Aha, pojebana walka. I co teraz? Może nie mogłem nic powiedzieć, bo w sumie cały czas coś się działo. Przeciwnik to on jest silny, naprawdę.
Kto cię nauczył tak walczyć?
Wiedźmin, którego zabiłeś.
Ha. Dobrze ci tak. Dobrze ci tak. Hmm, wkurzyłeś się. Cwaniaczku. Spopielony. Dawaj, załatw go. Tego właśnie chciałem. I Merit zdech.
<laughs> Udało się.
Ledwie. Jak poszło na dole?
Zabiłam tylko dwie wiedźmy. Jedna uciekła z medalionem Vesemira. Psia krew, jedyna pamiątka, jaka mi po nim została.
Pomściłaś Vesemira.
Avallac'h mówi, że tylko zemsta na zimno daje satysfakcję. Myli się.
Hm.
Teraz powinniśmy odnaleźć Eredina i zabić go. O czym myślisz?
Zastanawiam się, co powiedzieć Yennefer, jak już dotrzemy do Novigradu.
Zawsze mów jej prawdę.
Hm, hm, hm.
Ciekawe, czy Yennefer i Triss odnalazły czarodziejki z loży. Powinniśmy do nich dołączyć.
Jeszcze chwilkę.
Daj mi jeszcze chwilę. Stary już jestem i muszę dłużej odpoczywać.
Hmm. No, jesteś. Zostańmy tu jeszcze chwilę.
Chcę pozbierać fanty. Bo to będzie fanty po walce z tym. O, może z tym całą czupakabrą. On tu są... O, tu jest magiczny żołądź. Nie wiedziałem, że po nim jest magiczny żołądź. Łe, widzę, że tutaj nic nie ma. Nic nie ma więcej. Dobra. Zaraz zobaczymy, bo jeszcze, jeszcze, no, jeszcze jedno miejsce chciałem zobaczyć. Tak naprawdę. Tu...
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
No ja wiem, że możesz z niego zaczerpnąć, a ja chciałem jeszcze wrócić do tamtego gościa.
Bogowie, chrońcie. Nie powinniśmy byli tu wchodzić. Rozgniewamy panie i ukażą nas.
Mhm.
Dąb umarł.
I dąb, i wiedźmy. To było wasze ostatnie święto.
A żołędzie?
Mam jednego żołędzia, weź go.
Tylko jednego? Co my teraz poczniemy?
Hm.
To już nie jest ziemia niczyja, ani ziemia pani, tylko wasza.
Znaczy się, co mamy robić?
Chodź, na nas już czas.
Radźcie sobie sami.
No i po żołędziach. Magiczny żołądź był i teraz go nie ma. Może druidzi wrócą, albo coś w tym stylu.
No, zobaczymy, co tam jeszcze się będzie działo. Aha, w ten sposób to wszystko się zadziało. No dobra. Zobaczmy, co w Novigradzie. Oho, kogoś...
To nie ludzie. Myślałam, że łowcy i straż świątynna polują na czarodziejów.
Czarodzieje wyjechali, a łowcy potrzebowali nowego wroga.
Hm.
Nienawiści i uprzedzeń nie da się wykorzenić całkowicie. A w polowaniu na czarownicę wcale nie chodzi o wiedźmy. Ważne jest, żeby znaleźć kozła ofiarnego. Ludzie zawsze obawiali się odmieńców. Gdy czarodzieje opuścili Novigrad, ich gniew skupił się na innych rasach. Z dawien dawna największym wrogiem ludzi był nie cudzoziemiec, lecz sąsiad.
No dobra. Kameleon. Kameleon pełni tętni życia.
Jaskier! Szykuj kufle, mamy gości!
Geralt! Ciri! Kiedy się dowiedziałem, że Geralt cię znalazł.
Cieszę się, że też jesteś cały.
Gdzie wyście się podziewali?
Hm.
Właśnie zatłukliśmy wiedźmę z Velen i generała Dzikiego Gonu.
Oho, widzę, że mieliście pracowite przedpołudnie.
Wyglądacie jak siedem nieszczęść. Musicie odpocząć.
Ja chętnie. Znajdzie się tu jakiś pokój?
Jasne. Chodź, jaskółeczko, zaprowadzę cię.
Wpadnij później do mnie, mam małą sprawę. Odświeżę się i będę czekać przy rynku w Złotym Mieście.
Dobra.
Mhm.
Działo się coś ciekawego?
Wesoła Poli złapała grypę, Mat Ostryga dostał nożem pod żebra, no i spóźniają się z transportem sodeńskiego trójniaka.
Jaskier. Yen i Triss miały zebrać loże czarodziei.
Triss czeka na górze, a Yennefer poszła do kuternogi Katarzyny.
Yen w podłej portowej karczmie? Po co?
Wyobraź sobie, że mi się nie zwierzę. A, no i jeszcze ten wasz elf zajął apartament Rubinowy. Czeka tam na ciebie.
Oddałeś mu swój najlepszy pokój?
Wcale nie pytał mnie o zdanie.
<laughs>
Przygotowałem mu inny, ale potraktował mnie jak powietrze i zamknął się w Rubinowym. Od tamtej pory w ogóle nie wychodzi. Prawie nic nie je. Pije tylko wodę, a jedyne co powiedział to chcę wiedzieć, gdy przybędą Gwynblade i Zireael.
Dzięki. Wygląda na to, że będę miał co robić.
No dobra. Dotarliśmy do Novigradu. Oczywiście, że tak, ale w następnym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie filmik. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.